Dzień dobry Państwu, Wiki Kurczak Stępienień. Dzisiejsza aktualizacja Quality of Life przyniosła ciekawe informacje o nadchodzących w Constant zmianach. Zapraszam. Nasi fotoreporterzy uchwycili sylwetkę latającej maszyny podobnej do drona. Ze względu na warunki pogodowe nie widać tu zbyt wielu szczegółów, ale być może jest to jedno z urządzeń, które pojawi się w Constant wraz z reworkiem postaci. Najpewniej będzie to W X siedemdziesiąt osiem, ale o tym dowiemy się już niedługo. Nasi eksperci twierdzą, że może to być nawet źródłem propagandy Woxstaw T V, dlatego strzeżcie się. Gracze Nintendo Switch od teraz będą mogli również zanurzyć się w Constant, gdyż dwunastego kwietnia gra trafia na tę platformę. Jak donoszą media kanadyjskie, nasze kolekcje skinów będą mogły być wykorzystywane na wszelkich platformach, dzięki którym trafiamy do Constant. Oznacza to, iż nasza kolekcja z P C ta pojawi się na Xboxie czy wspomnianym Switchu. Informacja ta została następnie usunięta przez kanadyjskie media, jednak możemy spodziewać się nastąpienia tych aktualizacji w przyszłości. W temacie skinów nowa kolekcja gotycka trafiła do naszych sklepów, dlatego w cenie niemal pięciu dych otrzymacie skiny między innymi do ogniska, domku świni czy płotków i bram. Na Twitchu rozpoczęła się już kampania ze skinem od Piorunochrona na Łoś, a w opisie tego programu zostawiamy dla Państwa prezent w postaci linku do punktów.